Witam was, widzowie, bardzo serdecznie w odcineczku, który przedstawia dzień z życia prawdziwego myśliwego. A dzisiaj na polowanie wzięłam ze sobą oczywiście nikogo innego jak Koliza Gameplay Gaja, ale słuchajcie, on jeszcze nie zdaje sobie sprawy, w czym będzie uczestniczył.
Dzień dobry państwu.
Wy też sobie nie zdajecie sprawy, więc pokrótce wam tłumaczę. To będzie najbardziej patologiczne polowanie, jakie tylko można sobie wyobrazić, no bo no gdzie nas w normalnej roli można postawić? A wy, jeżeli podoba wam się taki kontencik, jeżeli chcecie <laughs> więcej tego typu przygłupkowych odcinków, zostawcie łapeczkę w górze, komentarz, subskrypcję ewentualnie. No i słuchajcie, o co chodzi. E, Karolowi ogólnie ja złożyłam ekwipunek, on nie do końca jeszcze wie, o co chodzi, ale tak, mamy przed sobą kłady, mamy psa tropiącego i jeśli chodzi o ekwipunek, to mamy tak. dwadzieścia dwa L R pistolecik, czyli pistolecik typowo na ptactwo, jakieś zające i tak dalej. Mamy ze sobą strzelbę, dwudziestogramówkę oczywiście e, ze śrutem, ze śrutem. Mamy ze sobą e, dziesiątkę, oczywiście ze śrutem.
Konkretną.
Mamy ze sobą szesnastkę, oczywiście ze śrutem.
A także tak zapytam.
Kolejną dwudziestkę ze śrutem i dwudziestkę e, dwójkę L R-kę, e, tylko że tym, tym razem długą, też z, z amunicją na ptactwo.
Ma skąd taki pomysł?
No i ewentualnie jeszcze wzięłam ze sobą Glocka, w razie jakby naprawdę mocno zagroziło nam e, coś w życiu. E, słuchaj, skąd taki pomysł? E, przypomniały mi się lata młodości, jak jeszcze w ogóle nie, nie byłam na YouTubie, jak e, nie było w The Hunterze innych map.
I lubiłaś śrutówki.
Była tylko Hirschfelden właśnie i Layton. I moją ulubioną, moim ulubionym sportem było jeżdżenie kładami, ganianie żubrów i napierdzielanie do nich ze śrutówki, stary, bo śrutówka to była najtańsza amunicja. I to był mój sposób na zarobek, widzowie, więc to można powiedzieć, że też jest poradnik na zarobek, aczkolwiek nie wiem, jak to teraz wychodzi. Raczej nie jest to najekonomiczniejsza rzecz na świecie, żeby tłuc do żubrów ze śrutówki, ale tak, dzisiaj robimy dzień polowania na żubry ze śrutówki i <laughs> korzystając z kładów, stary.
Ej.
Dobra, zajmuj swojego kłada, twój jest czerwony chyba, tak?
Tak.
No i co? Ruszamy w pogoni za żubrami. One oczywiście będą się płoszyć jak jasny skurczybyk. O, dobra, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest, dawaj, dawaj za mną. I słuchaj, jak będziesz widział żubra, podjeżdżasz do niego, ośka, i tłuczemy do niego, stary, wszystkim, co jest.
Jadę, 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 jadę.
E, od razu cię ostrzegam, takiego śrutu potrzebuje on raczej ze trzydzieści nabojów pewnie w sobie, żeby...
No ja rozumiem, dlatego no mówię, no.
żeby to zadziałało, nie?
Niezły pomysł, nie?
Ale mam wrażenie, że ty sceptycznie do tego podchodzisz, nie podoba ci się to?
Znaczy, znaczy inaczej, boję się o swoje życie.
Stary, spokojna Baśka, ja nad tym będę wszystkim czuwała, żeby tu...
Boję się o swoje życie.
żeby tu wszystko było bezpiecznie i tak dalej.
Ty, ale kładzisz. Ja teraz dałem ustawienie na ultra, jak tutaj fajnie w tym y, dekanterze trawa się gniecie.
Tak, no oczywiście, że tak.
Ja pierdzielę, to też nie jest nowa, pierwszej świeżości gra.
Ale ja uważam, że The Hunter to jest y, najlepsza gra, jeśli chodzi o myślistwo. Nara...
A powiedz mi, Wolisz y, The Huntera Classica czy The Huntera Cla- Call of the Wild?
Yy, no, mam sentyment do klasyka, ale jednak Call of the Wild to jest przepaść, nie?
No więc prosto.
No stary, no to nie ma porównania całkiem.
A grałaś y, kiedy ostatnio w Klasika?
A z miesiąc temu sobie odpaliłam na chwilkę.
A, to szacun.
Dobra, poczekaj, ja muszę się zorientować, w którą stronę oni biegli.
What?
Wyrżnąłeś mi wkłada. Dobra.
A ten piesek to skąd?
To mój, to jest pies tropiący.
Śmieszny on jest.
Chodź.
No i zajebiście, przyjechałem sobie. Zajebiście.
A wiesz, jak on się nazywa? A możesz sprawdzić jego nazwę, czy nie?
Nie wiem. A jak się nazywa?
Hmm. Odi.
Wiesz, że chciałem to powiedzieć? <laughs>
No domyśliłeś się pewnie.
No, chciałem to powiedzieć.
Dobra, ślady wiodą w tą stronę, stary. Jesteśmy na, na tropie żubrów.
No widzę.
Na, nie martw się, niedługo ich dopadniemy.
A którą strzelbą napierdzielać nią?
Którąkolwiek, każda będzie tragiczna.
Okej. Zajebiste pocieszenie. Nie, ale to ta grafika, kurde, w Call of Duty. Kiedy, która z tego roku to jest gra?
Ej!
Ja nie wiem, ja nie gram w gry, ja się zachwycam tą grafiką, teraz pewnie w grach nowych jest jeszcze lepsza.
Ale wiesz, co mnie niepokoi? Że być może oni to już poprawili i teraz kładem nie da się dogonić takiego żubra. I może oni w wieczność będą nam uciekać po prostu.
Może nie.
Myślisz? Myślisz, że mamy szansę dogonić żubry kładem? Są!
Myślę, że mamy.
Skurczybyki, mamy ich! Mamy ich dojazd! Dawaj! Tak jest!
A widzę, widzę je!
Całe stado!
No ja pierdzielę!
Dobra. Dawaj, uważaj, one atakują jak coś. Ośka z wami! Diabły! Dawaj go, dawaj go!
Ej.
Skurczybyka, dobra, z dwudziestki dwójki!
Ej.
Ładuj w niego wszystko, ładuj w niego wszystko!
Nie mogę strzelby wziąć.
Czemu?
Nie wiem, nie mogę, klikam, nie mogę strzelby wziąć.
H kliknij może, H albo G. Pewnie ci się schowała z ręki.
Tak, tak.
Dobra, dobra, dobra. Wsiadaj na kłada, gonimy, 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 gonimy.
No nie, no nie, no nie, no ja... Ja pierdzielę, ja pierdzielę, mi się schowała. Łogiń, łogiń!
Kurde, przez te krzeczory, przez te memory, człowieku!
Może ja kurde polowniczym zostanę, co? Myśliwym.
Dobra, mam go, mam go kolejnego, dawaj do mnie tutaj na wybrzeże! Na wybrzeże dawaj!
Jadę, jadę! Ty może ja myśliwym zostanę, Janina?
Dobra, dojeżdżam go tutaj. Czekaj, od, odcinam mu drogę. E...
Mam go!
Dobra, dostał ze śrutówki, dawaj go, ładuj w niego! Ładuj się...
No mam go, kurde.
O kurde, padł!
Ej.
Ej, jak szybko!
Bierz zdobycz biorę.
I... Ej, my chyba się przebiliśmy normalnie w organ żywotny, typie mu.
What? A wiesz, że to ja kurde go ustrzeliłem?
Ale jajca. No ta, to szkoda, <laughs> szkoda, że ja całą kasę dostałam za niego.
A, no tak, ciekawe.
To, to, to dość ciekawe, no.
Ciekawe w sumie.
Ej, dobra, ale gdzie nam uciekła reszta?
Ale moja ta strzelba to wolno strzela, kurde.
No ale ty masz kilka, przecież ja ci zrobiłam. Weź sobie tą... Dobra, stestuj sobie tą dwudziestkę, którą masz. Czekaj, nie tą, inną. Yy, nie tą. To, nie tą. Tą!
Okej.
No, stestuj, se strzel.
Okej, okej. O, i to już inaczej rozmawiamy.
No i to jest to. Dobra, a weź zobacz ten pistolecik, co masz. Z tego pistoleciku, zobacz. Z niego strzelaj. Dawaj teraz. O, nie z tego, o ty masz, ty masz ten rewolwer, ty masz ten rewolwer śrutowy, ale jeszcze o tym, o tym mówię, no.
To to jest rewolwer, czy tak?
Z tego se strzel.
Kurde, zajebiste!
<laughs> A patrz, co ja mam jeszcze. Glock.
Dobra, ja z tego pistolecika będę strzelał. <laughs> Ja z pistolecika będę strzelał. Dobra, dawaj, gonimy ich.
Ale to oni już, kurde, człowieku sino w dal są raczej.
Dawaj, dawaj, klakiernio.
Nie wiem, czy nie będziemy musieli znaleźć innej ekipy, jak tak zwanej.
Siną dal, siną dal, siną dal. Dziś pojadę z Janiną w siną dal.
Proszę tak nie śpiewać.
Dlaczego?
Bo ja się muszę skupić na polowaniu. A zobacz, jaki fajny strój za...
A ja się czuję, jakbym był w realu, ej.
Człowieku, jak ja driftuję.
Ty też masz ultra ustawienia, u ciebie też tak to wygląda?
Wiesz co, nie wiem, czy mam ultra, ale mam dobre, nie? Na pewno. Znaczy no...
U mnie to tak wygląda wszystko zajebiście, że nie jest do pomyślenia.
Pięknie to wszystko wygląda, ale kurde, szczerze mówiąc, theHunter Call of the Wild akurat nawet na lichych ustawieniach wygląda zarobiście.
No, szczerze tak.
Ale mam chyba, chyba mam najlepsze z tego, co mi się wydaje. Kurde, nie wiem gdzie... Poczekaj, ja muszę zobaczyć, czy jesteśmy na terenie żubrów.
Właśnie ja też nie widzę.
Najlepiej jakbyśmy... Dobra, tym wybrzeżem pojedziemy i w stronę drogi. To będzie teren żubrów dalej. Znaczy teraz też jesteśmy na terenie żubrów, ale...
Grzejem, ładujem. Jaki to ich teren, jak to mój?
Nie, ja tu znam tereny. Widzowie, jeżeli wy chcecie popolować na żubry, najlepsze tereny, popatrzcie. O tu, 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 o tak. To jest teren żubrów tutaj. Ludzie, ja to znam wszystko na pamięć.
No Janina ma w The Huntera widzowie no około trzech tysięcy godzin, także.
Ja... Nie no, tam trzech nie. Ale na samym Hirschfelden to ja myślę, że mam ze czterysta. No tutaj człowieku. Profesjonalizm pełen.
Jowim. Kurde, no nie widać coś tych żuberków.
Dobra, wiesz co? I jadziem chyba do drogi. Dawaj, do drogi jadziem. Będzie nam łatwiej. I tam y, musimy znaleźć jakieś ślady i według tych śladów po prostu, wiesz, ruszymy w pogoń.
No rozumiem. Tu, takie, tu taka polana jest, kurde.
Bo, sorry, ale dzisiaj nas żadne sarniaki czy coś nie interesują. Dziś nas interesuje gruba zwierzyna.
Nie, jak co będą, to nie będziemy w nich walić?
Wiesz, nie no, jak to nie będziemy walić? Będziemy. Tylko że sarna ucieknie przed kładem, żubr niekoniecznie.
Bo żubr jest wolny.
Rozglądaj się. Dobra, jedziemy tu. Żubr jest wolny, bo jest gruby.
Zgadzam się, ale ja tu nic nie widzę.
Eee, powiem ci tak. Pamiętaj, że jakbyśmy chodzili na piechotę, jakbyśmy taki teren przeszli, to na pewno byśmy znaleźli dużo więcej zwierząt, a jeżdżąc kładami to odstraszamy wszystko.
To jakieś ślady.
Jedynie co jesteśmy w stanie dogonić, to grube żubry takim kładem, no nie?
No ja wiem, zdaję sobie sprawę.
Ale to też naprawdę takie najgrubsze okazy tylko i wyłącznie.
Zobaczymy, może u mnie na odcinku pochodzimy.
Jak najbardziej, możemy. Jeżeli wolisz jakby bardziej konwencjonalne metody polownicze, spoko.
A są tutaj ambony?
Są, ja nawet mam takie przenośne, wiesz? Albo na przykład zwyżki drzewne, mam tak samo namioty wszelakie, także na luzie możemy...
Fajna sprawa.
Nawet wiesz co mam? Elektryczny wabik, stary. Ustawiasz sobie na polu e, wabik, ustawiasz sobie co ma emitować, na przykład dźwięk kuny i kuny ci przychodzą, kurde, do kun. Człowieku, wszystko!
Zajebiste. Zaje... <laughs> Zajebiste, fajne.
No bo takie wabiki ręczne nie na wszystko są, na przykład, nie wiem, możesz je przerzeźniać? Na przykład, nie wiem, zająca wabikiem ręcznym nie zwabisz, ale kurde, elektryczny wabik ustawiasz, wabienie zająca i co?
No, usta ustawiasz wabik. Ustawiasz wabik, przycho <laughs> przychodzą kuny i co? I, <laughs> i, i co?
<laughs>
I
Słuchaj, ja cię zabieram na polowanie nie po to, żebyś sobie ze mnie jaja robił, tylko żeby cię tutaj czegoś nauczyć, żeby coś ci wytłumaczyć, co jest dostępne, co można robić, a nie, że ty podłapujesz, kurde, dwa słowa i później się naśmiewasz.
no.
Pu, pu, pu. No. Bo to nie o to chodzi, no. E, ekspertka polownicza nie po to cię zabrała, żeby, wiesz, jaja sobie robić.
Ty, jak ten kład zapieprzył, ty.
Ej, no zapieprza potężnie, nie? Z tej góry jak się napędził, ale ja pamiętam kiedyś, jak te kłady wyszły, stary, to one były tak zbugowane.
Nie, to w sumie nie. Nie jestem stary.
Ja nawet mam jakieś screeny stare z, na Steamie, że normalnie mogłeś pod pionową y, górę nią, nim podjechać, co nie? Jakbyś się postarał, to byś nawet na drzewo wjechał tym kładem, nie?
Nie jestem stary. trzydzieści lat to dużo? No. trzydzieści lat to dużo jest?
No niedużo, niby.
No właśnie. Stary żaden nie, nie jestem żaden, żaden stary, nie?
No mało też to nie jest, nie? E, coś widziałam!
Dla mnie mało. Dobra, jadę.
O kurwa, oko jest!
Ogień! Dojem!
Oko jest! Ty, ale to nie żuberek, to coś mniejszego. Ja nie wiem, czy to nie dzik. A, jest żuberek, jest żuberek, jest żuberek, jest żuberek jednak.
Łogień!
Dobra, dawaj.
Łogień!
No jasgo, kurde, idzie w krzaki, idzie w krzaki, myślę, że nas przechytrzy, ale człowieku. Nie ten moment, nie ten moment, patrz, patrz, patrz! Jest i dzik! Jest i dzik, jebanek! Dawaj, ja dojeżdżam dzika, dzik jest trudniejszym. Dobra, dobra, jedziesz z nim ostro, widzę.
Jadę z nim na ostro.
Dobra, nie. O, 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 poszedł, poszedł!
Ty, uciekł.
Mam go, mam go! Poczekaj, wezmę na niego inną strzelbę. Zatrzymaj się, diable! Stój!
Gdzie on i?
Ucieka, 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 idzie tam! Pod górę, pod górę idzie!
Biorę go, biorę!
Dawaj go, zatrzymuję, zatrzymuję go pistolecikiem, dawaj go, dawaj go! Przejadź go kładem! Dobrze, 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 napad na niego! Tak jest.
Dobra. Pistolecikiem go. Mam go!
Pad! Dobra, poczekaj, poczekaj, ja go podniosę, bo chcę pokazać widzom ilość strzałów, okej?
Dobra, po nim, padł. Dobra.
Zostaw go, zostaw go, ja pokażę widzom.
Ja pierdzielę, nie no kurde, tak te biedaki mordować tu.
Jest dobrze. Nie, to nie mordowanie, człowieku. Zobacz, wszystko, wszystko, e, wszystko jest etycznie, widzowie.
To sport, tak?
Nieodpowiednia amunicja dla tej zwierzyny, zwierzona, zwierzyna trafiona więcej niż dwa razy. Trofeum nienaruszone, ja pierdzielę, udało nam się, nie? W łeb go nie trafić. E, brak trafienia w organ żywotny, czyli wszystko etycznie. E, łączna ilość trafień nie jest możliwa do policzenia. <laughs>
O!
W każdym razie wszystko dobrze, stary, udało się. Ej, ale dzik nam spierduczył. Poczekaj. Piesek! Do nogi! Raz! Idziemy tropić dzika.
Kurde, szkoda, że nie da się w niego ten.
Co? Jesteś nienormalny? Czekaj, niech on mnie wytropi tego dzika, musimy go znaleźć.
Kurde, w ciebie też. Nie to, żebym próbował, nie to, żebym y, klikał, wiesz, za spust. Strzelając w ciebie czy coś, pieska.
Wierzę ci. Czekaj, czy tu jest ślad?
Psie? Do kąta?
Psia!
Psie, do kąta!
Dobra, jedziemy szukać dalej, bo nie wiem właśnie, gdzie postrzeliłam tego dzika. Ale on na pewno szedł w tamtą stronę, myślę, że są wielkie szanse na wytropienie go.
Grzejem, ładujem, Janina jest.
Mm, wolałam wersję z Dziejusiem.
A. Grzejem, ładujem, gdzie już jest?
<laughs> Chuje! Jedziemy!
No, od razu cię to rozbawiło.
<laughs> Od razu człowiek humor lepszy ma.
<laughs>
Ja pierdzielę!
Od razu cię humor złapał.
No, naprawdę. Dobra, ja, jedziesz za mną?
A jest zaplanowany jakiś biwak, powiedzmy, jakieś kiełbasy i tak dalej, jedzeniowe?
Biwak, bo się zgubisz zaraz. Mam żubry!
Jadę spokojnie.
Mam żubry! Pełne stado! Pełne stado!
Dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, dawaj, pomagaj, pomagaj, pomagaj!
Mam ich!
Dawaj go!
Mam ich! Mam ich!
Bierz tego, bierz tego! Prze Dobra, przejmuj tamtego, no goń go! Ja tego, ja tym się zajmę!
Gonię, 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 spokojnie, gonię go. Nie ucieknie mi Janina. Wpier, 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 wpierdzielił się na most.
Dobra, dobra, goń go, goń go tam tym mostem!
Dobra?
Dobra, po nim będzie. Bo zbugował się.
No na pewno. Stary, ja już wystrzelałem chyba z sześćdziesiąt amunicji.
Dobra, po nim będzie.
Na jakim jesteś etapie yy, robienia po nim? O człowieku, co on wyprawia tam?
Zostaw! Dobra, po nim. Po nim już.
Dobra, ja, ja ze swoim się jeszcze męczę, wiesz? Może dlatego, że napierdzielam do niego z pistoleciku.
Mam go zdobyć? Mogę go zebrać?
Tak, tak, tak. Zbieraj śmiało i możesz przyjść mi pomóc. Dobra.
Yy, no cóż.
Dobra, e, dopadłam go.
Yy... Cóż, gotóweczki czterysta pięćdziesiąt siedem, no subcio.
Dopadłam go, stary. Udało się.
No.
Jasny gwint. Ten to dopiero dostał, nie? Ten to dopiero dostał.
Widzowie, to jest, to, to jest etyczne.
Tak, to jest etyczne, jak najbardziej, stary.
Spokojnie, widzowie, to jest etyczne jak coś. Nie przejmujcie się tym.
Dobra, szukamy dalej. Ej, ale dobrze nam idzie, powiem ci szczerze. Naprawdę dobry wynik mamy.
Dobrze, że on na most spierdzielił, ty. Dobrze, że ten żuberek spieprzył na most.
Tylko wiesz co? Ja kiedyś to używałam właśnie śrutu, bo to była najtańsza amunicja, ale powiem ci szczerze, przy tej ilości wystrzałów, to to wcale tanio nie wychodzi.
A co ty?
Oj. Czekaj, tu patrzę, czy mam przeładowane wszystko.
Kapusto, ty tu kurde.
Nie mów do mnie kapusto, okej?
No, sorry. Chodziło mi, że Dziejuś kapusta.
Dobra, dawaj, jedziemy dalej. Czy jedziemy, jesteśmy teraz? O, to dopiero najlepszy teren przed nami! To to była rozgrzeweczka.
Łogiń!
Cześć, ładuję!
Czekaj, bo tu mam coś do odkrycia.
Chodź tu, tumanie, przecież to jest tylko zwykły ten.
Badaj.
Chodź! Bo nam zwierzęta uciekają.
Dobra.
Ty w ogóle do polowania się nie nadajesz.
<laughs>
Na biwaki.
Ty się za to nadajesz.
No. Z tobą to zwiedzać, ale nie do lasu.
Ze mną to bardziej Fishing Planet.
Ta, ty się do Fishing Planet, człowieku.
Relaks na rybach, jak to mówią.
Do pierwszej zerwanej ryby.
A ty ani na tym, ani na tym się nie znasz.
O, ja i na tym, i na tym, człowieku, profesjonalistka. Fishing Planet mam chyba dziewięćset godzin przegrane.
Wędkarzem ode mnie nigdy nie będziesz lepszym.
Co ty gadasz? Człowieku, co ty gadasz?
Powiem ci tyle.
Możemy porównać swoje wyniki.
Choćbyś nie wiem ile na ryby jeździła, ile ten wędkarzem ode mnie lepszym nie będziesz.
O, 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 co pierdzieli.
<laughs>
Ha! Głupoty.
Rozglądasz się trochę? Tu, słuchaj, na polowaniu! Oczy dookoła głowy, głowy dookoła oczu. Wszystko musi być.
Tam jest, prawo, prawo!
Serio, co?
Jakaś sarna.
Co ty gadasz? Prawda? Szerość?
Szerość.
Gdzie, blisko, daleko?
Była blisko, ale gdzieś poszła. Nie wiem gdzie.
Ty jesteś debil i idiota. To po co wysiadasz, jak nie jesteś obok niej?
Nie wiem gdzie, nie wiem gdzie. Nie... Badaj trop.
Sarna to nie żuber, ona zapierdala.
Sarna, a jak? Ojok.
Zgubiłam trop. Spłoszyłeś ją.
To zamknij ryj. Sorry.
Dobra, wracamy na drogę.
Nie, ja jadę tropem.
Nie tropem, człowieku, ona już kilometr dalej. Sarna, ona ma motorek w dupie. To nie żuber, gruby.
Trzymaj się.
Dawaj, wracaj na drogę, jedziemy dalej. Ja ci mówiłam, my się na małe zwierzę nie skupiamy. My polujemy na grubą rybę, rozumiesz to?
Tylko grzeję, ładuję.
Jak nauczysz się polować na żubry, to człowieku, zabiorę cię na bawoły.
A.
Albo inaczej, na woły, chłopie. O, z takimi rogami, ale to są agresory. To nie tak jak żuber, on się wystraszy i ucieka, nie.
A samochody też tu są, czy tylko kłady?
On się odwraca i robi szarże. Kłady tylko. I helikoptery jeszcze są jak coś.
Ta, na pewno.
No serio! No i jedna osoba normalnie może lecieć helikopterem, a druga z karabinu strzela.
Zamknij ryj.
No, nie wierzysz mi?
Nie.
A, no to dobra, rób jak chcesz, nie? Naprawdę są helikoptery, człowieku. Rozglądasz się?
No rozglądam się, ale nic nie widzę, kurde.
Czemu?
Nie widzę żad za żadnej zwierzyny.
Hmm. Wiesz co? Możemy kiedyś zrobić taką abstrakcję i spróbować popolować na cicho. Zamiast hałasować tymi kładami, robić taką jatkę, to moglibyśmy pójść na przykład popolować z łuków czy coś.
No ja bym tak zrobił, nie?
Ale ja uważam, że i tak nam fajnie tutaj wyszło, nie? Mam żuberki, człowieku, jaka ekipa! Jasny gwint!
Łogiń! Dawaj za nimi, dawaj, dawaj, dawaj!
Ogniujem, ogniujem, dawaj! Samce są! O skurczybyk! Jakie byki! Ale mi pizdą z roga! Dobra, wysiadam na nich!
Ty!
Toczę bitwę!
Tu jaki fajny ma! Mam ich! Mam, mam, mam! Mam!
Pistolecik biorę, pistolecik!
A! A! Dobra, nie, Glock musi pójść, mamy krytyczną sytuację! Glockiem, skurczybyka! Kładź się, diable! Dobra.
Dorime, bo żuberki zdechły, no i nie ma ich.
E, gdzie reszta?
Ameno.
Podnoś ich, podnoś ich!
Łogiń za nimi, łogiń! Poczekaj, zaraz tu wrócę, jadę za tamtymi.
A wiesz, czy uciekali w dół, czy gdzieś tu?
W dół! Pal go licho, ty, zgubiłem ich. Przez ciebie.
Kurde, ale to była dobra akcja, tak szczerze, stary. To było intensywne.
Ty!
No.
Mam jednego! Podbieg i zdech!
Gdzie? Co ty gadasz? To tam, tam więcej może być zdechniętych, bo ja kurde, powiem ci, z bliska,
A jak? Samiec, sześćset dziewiętnaście.
z bliska im tam nieźle trzasnęłam, nie? Chyba trzech postrzeliłam tam.
Podnieś ich.
Tych wcześniejszych?
Podnieś tamtych, no.
Dobra, jadę tam, no. Ej, ale tutaj to mocną ekipę napadliśmy, ci powiem szczerze.
Ekipa mocnego w pier.
No, tu było mocarnie, stary. Ej, stary, jest problem, zapomniałam, gdzie ich ubiliśmy.
To ja zaraz się tam wrócę.
Ej, stary, zapomniałam. Stary, zgubiłam ich.
Mam, mam się wracać?
Stary, zgubiłam ich, naprawdę.
Wracam się.
Ej, po prostu dostałam kręćka, za zakręciłam się w koło, wiesz?
Pozdro.
Ej, wydawało mi się, że to było gdzieś tu na górce. Ale poczekaj, ja zaraz...
Spokojnie, ja wracam śladami.
O, dobra, mam. A, bo ty taki niby, wiesz, yy... gameplay guy tropiciel, nie? O kur... Zuperku, przepraszam cię, człowieku. Jasny.
To nie człowiek.
Ale potrąciłam jak człowieka. Dobra, jeden, drugi. O, chłopie, po takim polowaniu to w końcu można iść na prawdziwego żuberka. <laughs>